Witam serdecznie wszystkie zodiakalne skorpiony na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie majowe. Maj będzie miesiącem, który może przynieść więcej głębi, refleksji, ale też nowych możliwości. Rozpoczniemy ten miesiąc pod wpływem Plutona w retrogradacji, która zachęci nas do zatrzymania się i spojrzenia troszeczkę w głąb siebie. Pełnia w Skorpionie, w Waszym znaku, może poruszyć tutaj tematy emocjonalne, które być może będą wymagać uzdrowienia. Pod koniec miesiąca, kiedy Jowisz wejdzie do Bliźniąt, pojawi się energia lekkości, ciekawości i szansa na rozwój być może w zupełnie nowym kierunku. Zobaczmy więc, jakie energie będą prowadzić Was w maju, co może tutaj stanąć Wam na drodze, czego unikać, a na co się, kochani, otworzyć. No i oczywiście, jaka rada płynie z kart dla Was. Zachęcam Was do sprawdzenia też Waszego znaku księżycowego, ascendentu, co może dostarczyć Wam więcej wskazówek lub lepiej z Wami rezonować. Na końcu, jeżeli macie osobiste pytania, to wybierzemy odpowiedź na nie z wyroczni anielskiej. Zatem usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki i zaczynamy. Jakie energie będą szły z Wami w maju? Jakie energie my tu mamy? Kochani, mądrość. Mądrość, pamiętanie tego, no tego, co było, ale tych mądrych rzeczy, tych takich doświadczeń w życiu, z których no, wyciągnęliście tutaj wnioski, tak? To może tu być potrzebne w maju. Popatrzcie, i energia refleksji, zastanowienia się, może jakiejś takiej medytacji. No te karty fajnie działają razem, tak? Bo i refleksja, i ta głębia nasza, ta wiedza idą w parze ze sobą. Dobrze, jaka będzie energia Skorpiona w maju? Jaka będzie wasza energia? Jaka będzie energia miesiąca? Jaki będzie główny cel? Zacznijmy od tego. Kochani, stoicie w paziu paź monet. Fajna energia nowych początków, otwarcia się tutaj przede wszystkim no, na naukę, na jakieś lekcje, tak? I tutaj jest ta wasza wewnętrzna wiedza, refleksja. Będzie to sprzyjać tutaj w podejmowaniu może jakiejś, nie wiem, to jest taka energia pierwszych kroków, jakieś przedsięwzięcia, inwestowanie, no, finansowe oczywiście, ale też w swój własny rozwój, tak?
Zaczynaniem, może niektórzy z Was będą chcieli tutaj zacząć jakieś kursy, jakieś warsztaty. Dla niektórych może oznaczać jakiś początek nowych projektów, nowej pracy, ale też rozpoczęcie jakichś takich, no może właśnie nowych przyzwyczajeń. Nie wiem, możecie koncentrować się tutaj na Waszym zdrowiu, ulepszaniu, polepszaniu, jakiejś zmiany, tak, czegoś nowego. Może będziecie chcieli się po prostu więcej dowiedzieć na ten temat. Dziesiątka buław mówi tutaj o takiej energii, no, zmęczenia, tak? I będzie tutaj być może dużo się działo, może będziecie mieć po prostu dużo, dużo na głowie w maju. I to może wprowadzić Was też w taką refleksję, tak? Zastanowienie się, czy to jest dokładnie to, co Wam służy, ponieważ głównym celem jest karta diabła. Energia diabła mówi tutaj o jakichś naszych właśnie niezdrowych przyzwyczajeniach, toksycznych związkach, relacjach, no oczywiście nałogach, tak? Dlatego tutaj myślę, że ten paź monet może być tą energią, która zapoczątkuje tutaj te zmiany, tak? I to będzie pozytywne, ponieważ ta energia diabła daje Wam właśnie, sprzyja Wam tutaj, żeby sobie zdać sprawę z pewnych rzeczy, uświadomić sobie, co nam nie służy, co jest dla nas niedobre, co szkodzi naszemu zdrowiu. To może być styl życia, no to mogą być relacje, to może być też, kochani, stosunek do pracy, tak? Ponieważ ta dziesiątka buław mówi o tym przepracowaniu, zmęczeniu, o tym ciężarze, więc być może maj będzie takim miesiącem, w którym no, niektóre skorpionki sobie uświadomią to, tak, że tak dalej być nie może. Być może są właśnie jakieś lekcje z przeszłości, no, które jakieś, może powtarzacie jakieś schematy i wiecie, jak niektóre schematy po prostu, scenariusze się kończą, tak? Takie okresy przepracowania, przemęczenia, no często prowadzą do jakiejś choroby albo do jakichś innych problemów. Więc ważne będzie w maju, kochani, żeby sobie tutaj, jeżeli nawet całkowicie nie zmienić, tak, ale uświadomić sobie chociaż no, te aspekty waszego życia, które właśnie warto byłoby zmienić. Warto byłoby zmienić albo wykonać jakieś pierwsze kroki ku tym zmianom. I może dlatego właśnie o tym mówi ten paź monet. Być może zaczniecie właśnie się dowiadywać, zbierać jakieś informacje, jak tutaj najlepiej sobie zmienić, poprawić, polepszyć. Także ta karta może mówić o nauce, ale związaną właśnie z czymś, co pozwoli Wam tutaj no, wyzbyć się czy uwolnić od tych niezdrowych sytuacji, relacji, przyzwyczajeń.
Dobrze, co tutaj może Wam przeszkadzać albo stać na drodze? Co tu może stać na drodze? <laughs> No, kochani, duża potrzeba. Cesarzowa jest piękną energią, energią błogosławieństwa, obfitości, tak? Luksusu. Nasuwają mi się tutaj dwa aspekty przy tej karcie, jeżeli chodzi o przeszkody. Pierwsza z nich, no to jest taki scenariusz, gdzie cesarzowa lubi luksus, lubi przepych, lubi wygodę, tak? Więc czasami no, ciężko jest na przykład zrezygnować z pewnych rzeczy, no bo lubimy po prostu lubimy to, co lubimy, tak? No ale często na przykład ten nasz taki wysoki, nie wiem, standard życia wiąże się właśnie z tym, że musimy dużo pracować, musimy zarabiać, musimy opłacić te luksusy. Więc to może być jeden aspekt tego, że tutaj będzie sobie pewne rzeczy trzeba uzmysłowić, może sobie coś odpuścić, bo to przepracowywanie tutaj no, nie wychodzi nam na dobre. To jest jeden aspekt. Drugi aspekt mówi o tym, że cesarzowa jest energią matki, energią opiekuńczą, która opiekuje się wszystkimi. No jak każda matka, zanim tutaj zadba o siebie, tak, no to zadba o wszystkich innych i często gęsto właśnie nie zostaje jej energii dla siebie. Więc drugi aspekt tego jest, że może należy popatrzeć na to i otworzyć się, otworzyć na pomoc innych. I tak jak tutaj w tej dziesiątce buław mówimy, że tyle na sobie macie, tak? To brzemię jest na... Patrzcie, tu jest nawet dzieciak mały akurat w tej talii. Także pozwólcie sobie pomóc, otwórzcie się na pomoc od innych, bo ta energia cesarzowej mówi też właśnie o otwarciu, nie tylko o dawaniu, tak, ale o przyjmowaniu. Także pozwólcie sobie na to, żeby przyjąć. I to też może być coś, co no niektóre z Was, szczególnie tutaj u kobiet, ale też i u mężczyzn, tak? Zastanowienie się nad tym i pozwólcie pomóc sobie, albo odważcie się też poprosić o pomoc, bo czasami niektórzy wokół nas, bliscy, nie zdają sobie sprawy, widzą nas tak, jako tą cesarzową, osobę bardzo mocną, zaradną, praktyczną, no zawsze gotową i nie zdają sobie sprawy, że wewnątrz, ponieważ stoimy w tej energii, nie wiem, chcemy, żeby świat widział nas tutaj w tej energii mocy, jesteśmy silne, to wszystko zawsze, ze wszystkim sobie zawsze poradzimy, tak? Nie pozwalamy innym zobaczyć tej delikatniejszej strony, tej może strony trochę przemęczonej, która być może potrzebuje troszeczkę pomocy. Dobrze, kochani, na co się otworzyć? Na co się otworzyć? <laughs> No, to jest też taka energia nostalgii troszeczkę, wspomnień. A tak jak tutaj to, kochani, zgadza się to, ta medytacja, ta refleksja, ta mądrość z przeszłości tutaj stoi w tej szóstce pucharów. Szóstka pucharów mówi o wspomnieniach, no, często z dzieciństwa, o przypomnieniu sobie o tej takiej naszej dziecinnej niewinności, a o tym, że no, życie być może właśnie było wtedy łatwiejsze. Także to Wam tutaj może pomóc, to może czasami sami komplikujemy sobie życie niepotrzebnie. I taki moment refleksji, zastanowienia się tutaj właśnie na tym, co jest tak naprawdę ważne, co naprawdę przynosi nam szczęście, może pomóc tutaj w tym, żeby zweryfikować sobie no, naszą sytuację obecną, tak? Moment zastanowienia i refleksji. Czasami właśnie takie bardziej no, łatwiejsze, prostsze życie, spokojniejsze życie jest dla nas po prostu zdrowsze. Kochani, co Wam będzie sprzyjać, wspierać, co będzie pomocne? Co będzie pomocne? No, będziecie tutaj musieli znaleźć jakąś strategię, tak? Bo <laughs> nie da się tak oczywiście wszystkiego zmienić naraz. No, dla tych, którzy, nie wiem, może jesteście w jakichś toksycznych sprawach zawodowych, tak? No to oczywiście nie da się, wszyscy mamy jakieś nasze obligacje życiowe, hipoteki, inne sprawy, tak? Także nie można tak po prostu, okej, nie pasuje mi to, wychodzę. No niestety, musimy tutaj pewne rzeczy pozakańczać, ale no warto jest mieć, kochani, plan. Warto jest mieć jakiś plan. No i tak samo jest, jeżeli chodzi o takie sprawy też i zdrowotne, tak? Nasze życie codzienne, to są jakieś takie, nie da się, jeżeli prowadzicie niezdrowy tryb życia i zdajecie sobie oczywiście z tego sprawę, no to nie da się tak obudzić, nie wiem, od poniedziałku, jak to się mówi, zaczynam zdrowy tryb życia. To nie będzie pracować na 100%, a to się nie uda, tylko trzeba robić po prostu powolne zmiany. Być może zmienić jeden posiłek, być może no, zrobić jakiś plan, kiedy mogę wygospodarować trochę czasu dla siebie, nie wiem, nawet po to, żeby poczytać książkę, pomedytować, tak? To jest karta strategii. Wy tutaj, no, będzie dobrze, jeżeli właśnie zastanowicie, przemyślicie i będziecie mieć jakąś strategię, jak tu zrobić, żeby długoterminowo poprawić sobie tutaj tą sytuację. Druga Drugi scenariusz tej karty może być też taki, że nie mówcie zaraz wszystkim wszystkiego. A czasami jest tak, że, no nie wiem, załóżmy, że chcecie zmienić styl, tryb życia, tak? Nie wiem, od jutra będę tylko zdrowo jadł, będę chodzić na siłownię i tak dalej. No i czasami zaraz, nie wiem, najlepszej przyjaciółce to powiemy, czy w pracy i później ludzie nas pytają ciągle, tak? Zaczyna nas to trochę denerwować. Czasami jest lepiej pewne rzeczy zachować, kochani, dla siebie. Przemyślcie po prostu. No oczywiście na pewno są w waszym życiu takie osoby, z którymi warto się podzielić, choćby nawet z tymi, które właśnie mogą tutaj zaoferować jakąś pomoc, ale być może właśnie nie z wszystkimi. Być może będą was krytykować, tak? Albo z góry od razu przekreślą, tak? To są te też negatywne relacje tutaj, tak? Z góry powiedzą, a i tak ci się to nie uda, a ja próbowałam i nic z tego nie było. Także to jest taki niepotrzebny negatywizm. Także zastanówcie się, kochani, komu warto powiedzieć, komu nie. I to jest też takie podejście strategiczne do sytuacji. No a jeżeli chodzi o pracę, tak, bo nawet jeżeli myślicie o zmianie pracy, no to też czasami nie warto jest wszystkim od razu rozgłaszać, także przemyślcie, kochani. Dobrze, jaka jest rada? Jaka jest rada dla Was? Jaka jest rada dla Skorpionka? Pięknie, siódemka pucharów. Kochani, tu mogą być opcje, tak? Tu może być dużo, dużo opcji, ale z tą szóstką pucharów to jest taka energia iluzji tutaj, energia iluzji, energia fantazji. Dobrze zastanówcie się, czego tak naprawdę chcecie, bo siódemka pucharów może mówić tutaj o tym, że tylko jeden z wyborów będzie tak naprawdę dla Was dobry czy zdrowy. Także no, możecie być troszeczkę rozmarzeni tu, na pewno w tym miesiącu, być może właśnie przez tego Plutona w retrogradacji, to jest to takie zajrzenie w głąb siebie, refleksja, ale przemyślcie sprawę, tak jak mówię, żeby tu był plan, żeby tu była jakaś strategia, no i takie zweryfikowanie właśnie sobie tych scenariuszy z przeszłości, co pracowało, co nie pracowało i mądry wybór, kochani, i mądry wybór. Dobrze, jeżeli macie pytanie, jaka jest odpowiedź na pierwsze pytanie?
Popatrzcie, poproście innych o pomoc. Poproście innych o pomoc. Nie wiem, o co zapytaliście, no ale to by się tutaj zgadzało, że czasami właśnie jeżeli jesteście przewaleni odpowiedzialnością, ciężarem, zmęczeni, no to należy poprosić. Należy poprosić. Dobrze, i pytanie drugie. Dużo szczęśliwych zmian, moi drodzy. Dużo szczęśliwych zmian. Dziękuję, moje kochane skorpionki, dziękuję, że jesteście ze mną. Zapraszam oczywiście do komentarzy. Napiszcie, jak to rezonuje z Wami, a może nie rezonuje. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, to pomaga mi rozwijać ten kanał. Nawet jak mi serduszko wyślecie, to to już pomaga algorytmowi rozwijać ten kanał. Ja oczywiście życzę Wam wspaniałego maja i do zobaczenia na następnym czytanku. Pa, pa, kochani.